Czas na powrót morfologii krwi do pakietu badań wykonywanych w ramach medycyny pracy. Morfologia krwi została wykreślona około dwadzieścia pięć lat temu z tego pakietu. Ta morfologia powinna jak najszybciej powrócić. Jest to bardzo ważne badanie. Na podstawie tego badania możemy rozpoznać wiele chorób i nowotworowych, chorób krwi i nienowotworowych. I tak patrząc na to, jaki mamy dostęp do nowoczesnych technologii lekowych, jak bardzo mamy dostęp do zaawansowanej diagnostyki, a brakuje nam podstawowego badania, czyli badania morfologii krwi, które byłoby badaniem obowiązkowym dla ludzi pracujących, czyli u lekarza medycyny pracy, ale też dla osób już niepracujących, osób po sześćdziesiątym, sześćdziesiątym piątym roku życia. Też powinno to być badanie w pakiecie takim u lekarza rodzinnego.
Lekarz rodzinny jest lekarzem niezwykle ważnym, jeśli chodzi o wstępną diagnostykę chorób onkologicznych, w tym chorób hematoonkologicznych. Warto, abyśmy mówili pacjentowi o tym, że takie badanie jak badanie morfologii należy wykonać przynajmniej raz w roku, wtedy, kiedy on nie ma tych objawów, ale też często wtedy oczywiście natychmiast, jak najszybciej, kiedy jakieś objawy ma niepokojące.
Kampania Odpowiedź masz we krwi jest realizowana już przez półtora roku. Jest to właściwie bardzo prosta kampania z prostym przesłaniem. Ona mówi tak: rób raz do roku morfologię krwi i będziesz wiedział, czy nie grożą ci żadne choroby właśnie z po-, z, ze strony układu krwionośnego, ze strony nowotworów tego układu czy innych chorób hematologicznych. To jest bardzo ważna kampania, ponieważ jest ona prowadzona na terenie całego kraju i ym, dołączają do nas coraz to nowe miejscowości, coraz to nowe placówki. Jest też prowadzona między innymi biblioteka, gdzie rozdajemy takie zakładki, y, w których informujemy, dlaczego ważne jest badanie y, morfologii krwi.
Na przestrzeni ostatnich lat najważniejszą zmianą, która zaszła, to był rozwój diagnostyki molekularnej. W chwili obecnej bardzo wiele chorób krwi diagnozujemy na poziomie genów i co więcej, zmiany we krwi obecności komórek z określonymi genami są śledzone i są wykorzystywane do monitorowania terapii. Jest to już w tej chwili standard, na przykład w przewlekłej białaczce szpikowej.
To był dobry rok z uwagi na to, że w obszarze refundacyjnym zdarzyło się bardzo wiele pozytywnych decyzji refundacyjnych. Dostęp do sześciu nowych cząsteczek, zmiany w dwóch, poważne zmiany w dwóch programach lekowych, które pozwoliły na szerszy dostęp do terapii. Myślę, że najważniejszym wyzwaniem na przyszły rok to jest dostęp do nowoczesnej technologii z limfocytami ze zmodyfikowanym genetycznie chimerycznym receptorem antygenowym, czyli potocznie mówiąc do komórek C A R T.